Słuchajcie. Księga kapłańska, księga Lewitów. Jak sobie zobaczymy tutaj na tym naszym obrazku, to Księga kapłańska jest księgą, która jest księgą nauczaną przez Izraelitów jako pierwszą księgą z biblii. Jak sobie przypomnimy, to w rozdziale od 1 do 7 mamy rytualne ofiary. Potem mamy wyświęcenie kapłanów. Pamiętacie, że synowie Arona umierają, bo podali zły ogień. Tutaj jest narysowane to. Tu jest Mojżesz wyświęca kapłanów według instrukcji. Potem mamy czystość rytualną, czyli pierwszy komplet tych praw, które mają wiecie kontakt z płynami rozroczymi, choroby skóry, dotykanie grzyba, dotykanie martwych kości, jedzenie nieczystych zwierząt, kojarzone z ze śmiercią i śmiertelnością i higiena i kulturowe tabu, o tym nie wiemy. Potem mamy 16-17 rozdział, bardzo ważne święto Jom Kippur i dwa kozły, które jeden poniesie wszystkie ofiary Izraela i wyjdzie na pustynię do Azazela a drugi zostanie złożony jako całe palenie panu. Następnie mamy rozdział od 18 do 20, czyli o czystości moralnej. Czyli pamiętacie o tym, jak Pan Bóg troszczy się o ubogich, napomina Izraelitów, żeby w czystości seksualnej nie, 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 nie spółkowali z narodami ościennymi, żeby byli czyści moralnie, mieli jedną żonę, kochali jedną żonę i sprawiedliwość społeczna, czyli będziesz miał Fa to będzie EFA, gram to będzie gram, wszyscy będziecie mieli równe te gramy. Następnie 22 i 21 to jest kwalifikacje kapłanów. To jest to, co dopiero skończyliśmy niedawno. Czyli kapłan reprezentuje przede wszystkim przed ludźmi, Boga przed ludźmi i ludzi przed Bogiem. Dlatego muszą być nieskazitelni, czyści. Dlatego ich efot nie mógł być nie, i rozszarpany. Dlatego ich szata była podwójnie szyta. Dlatego właśnie yy, Hajfasz yy, nie był prawdziwym, wysokim kapłanem, który yy, Pana Jezusa yy, osądził, bo on rozdarł swoje szaty. On się po prostu nie kwalifikował na kapłana, według tej podstawowej księgi, z której całe kapłaństwo dzięki Bożej łasce zostało objawione przez Mojżesza. Więc widzicie, wszystko jest ważne i trzeba łączyć te fakty i mamy potem rytualne święta od 23 do 25. Wczoraj skończyliśmy właśnie o świętach, które przeczytaliśmy, studium biblijne, macie już to objaśnione, myślę dosyć konkretnie. Dzisiaj jesteśmy 26, 27. Będziemy dzisiaj kończyć już Biblię, więc zapraszam Was teraz na studium pogłębione z Piotrem gatysem, Dobry. człowiekiem, który przyjechał do nas na MZ -cie. Tak, ale Dobry. to było 3 dni temu. A to było 3 dni temu 3 4 tak. dni temu. He, nie wiem już wiesz. Nie, nie wiadomo, nie tak. tak. Jakby w prudniku czas inaczej leci. nie? W prudniku czas inaczej płynie, to jest fakt. To wiemy, jedna kamerka będzie na ciebie, druga będzie na mnie <coughs> i... Ta jest na ciebie. Mhm. Jest Tobie pięknie nie? na mnie. Dajcie krzesełko jakieś. Możemy? tylko prosić? Dobry? Zaraz zamówimy herbatkę, kawkę. Ale zawsze mogę? Pożyczyć jeden? Dzięki. Ok, dziękuję bardzo. <laughs> Prudnik jest super, nie? Jest piękny. Prudnik jest cudowny. O. No, będę mógł sobie siedzieć, tak będzie wygodniej. Przypomnij mi to wczoraj. Czekaj. Będę trochę niżej siedział, ale to nic. Mo możemy, jak się pani uporają na spokojnie zamówić te? O tu jest większy mogę ten? Czy co to, to jest? Mogę? Dzięki. Dzięki. <grym> Jakieś herbatki, nie? Aha. Ja, ja bym sobie nawet lody wziął, nie? No, no to zaraz, to, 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 Z racji to, to... tego, że czeka. dzisiaj jest czwartek, czyli święto, nie? Jakie święto? Tu jest czwartek? Nie, dzień po świodzie. Aha. No tak. No. Dobre, zgadza się wszystko. <grym> Dokładnie. Dobra. To w takim razie mój kochany przyjacielu i bracie w Chrystusie czytamy, mm -hmm. który dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy, czekaj, jak Ale ja tu mam. nie, rozdział, który mamy. A rozdział to w takim razie y, 27. Wczoraj był 26. Zaczęliśmy z grubej rury, od nieczynienia sobie boszków. Rozma rozmawialiśmy o. O, Maryje, o Maryi Prudnickiej? Tak, tak. O Maryi Prudnickiej o... i o Gliwickim Posejdonie na rynku. No, no i które są bardzo podobne notabene, do siebie. No dokładnie. W strukturze i w bałwochwalstwie. Tak jest. E, także jesteśmy. E, aha, i w ogóle jeszcze dla przypomnienia, ci słuchajcie, bo to jest ciekawa rzecz. E, Skorzystajmy mieliśmy 26. Tak. 26. No. To ja dzisiaj mam 27. Tak, teraz, bo skończyło ty, się ty, na tym, że dobra. to są ustawy i sądy, które pan mi, dał pan, Mojżeszowi. Wiesz, wiesz co ci robimy? No. Wiesz, kończymy całą księgę, bo to jest ostatni werset dzisiaj, który, znaczy ostatni rozdział, który czytamy? No i bomba. To jest po prostu coś niesamowitego, bo, bo ta księga zajęła nam niemal miesiąc czasu. Jak sobie bili. I dzisiaj z tobą tutaj kończymy ją. Niesamowite, nie? W takim nie? razie, panie Boże, obdasz nas łaską zrozumienia tego tak. dzisiaj. Zamknij nam tą klamrę tej niesamowitej księgi. Gdyż wiemy, że w, to co Darek też czyszczoń mówił, jak wygląda o poetyce hebrajskiej i też niektórzy to to widzą, że szczytem istoty jest środek tak, danego wersetu. Nie wiem, czy to jest a propos Księgi. Wiem jedno, że niezależnie od tego, czy to jest grecka kultura, czy to jest hebrajska kultura, czy azjatycka kultura, wszystko ma swój początek i koniec. Więc dzisiaj mamy zakończenie Księgi Kapłańskiej jestem pewny, że przygotowałaś tu dla nas, Boże, niesamowite rzeczy. A jeszcze z Twoim duchem i z tym, co my tutaj dzisiaj doświadczamy, z tym, że tych chłopaków nakręciliśmy na wideo, podasz nam dzisiaj jakąś teologiczną bombę. Co? Amen? Amen. Jakbyś to może inaczej nazwał, niż teologiczną bombę? Zrozumienie. Otworzenie oczu. Przepraszam Cię, Boże, że używam takiego prostackiego słownictwa, no ale Ty wiesz, że jestem ułomny, no. Wiesz, co mam w sercu. Jest pięknie. Jest pięknie. Księga kapłańska, rozdział 27. Potem pan powiedział do Mojżesza: przemów do synów Izraela i powiedz im, jeśli ktoś złoży panu szczególny ślub, lub da okup według twego oszacowania, złożyłeś kiedyś Bogu specjalny ślub? Na ja tam chyba nie było słowa lub, wiesz? Aha. Ślub. No? Aha, Jeżeli ta. złoży ten szczególny dobra, ślub. Czy, zło czy, czy złożyłeś kiedyś Bogu szczególny ślub? No, złożyłem. Ja też, ale teraz... bardzo pochopnie, nie. A ja nie. Ja czy raz pochopnie złożyłem, ale się ugryzłem w język, bo powiedziałem, że Boże będę dla ciebie pościł przez tydzień czasu. Rozumiesz? I no. się ugryzłem w język i potem... Ale to dzięki temu, że pościłem, yy, w prudniku powstała ta pamiątka synagogi, wiesz zodzi, okay. ale po, w piąty dzień już się tak czułem, że zjadłem. Ale wiedziałem, że Bóg nie ma mi tego za złe. wiesz, zodzi? Bo to ja nie chciałem robić religijnego postu, wiesz, co, dzi? tylko mm -hmm. po prostu taki oczyszczający. Powiedz o twoim pochopnym. ślubie. Ojej, to jest bardzo prywatne, wiesz? Nie chcę o tym mówić. No, wolałbym przed nie. Kamerą, Na pewno ale nie przez kamerę. Oczywiście, że to, tak. A powiedziałbyś, jak tutaj byłby jakiś brat i siostra z nami o tym świadectwie? Nie ja... przez kamerą? Nie, nie tak publicznie? Bo to nie znaczy, wiem, kto to ogląda. Właśnie o to chodzi, że gdyby to był ktoś z kościoła, kogo z nami, do kogo mam zaufanie, zresztą nawet nie, bo ja odkryłem, że po swoim Nowym Narodzeniu, jakby ja nie mam przed chrześcijanami jakichś większych blokad, nie? Jak ja mogę opowiadać o wszystkim. Wiadomo, są takie rzeczy, z którymi, o których bym pogadał tylko z facetami, nie? No bo nie o wszystkim można mówić z każdym. Ale ogólnie tak, żeby się z Kościołem czymś dzielić, to nie jest dla mnie większy problem, nie? No, ale tutaj jest właśnie kwestia ale tego... Na, na tym polega ciało Chrystusa, jesteśmy tak, wszyscy oblubienicą Jego. Tak, tak, tak dokładnie. Ale wiem, że na przykład jakbym coś takiego powiedział, to by mogło dojść do, na przykład do moich współpracowników, do moich kolegów ze szkoły, nie? A oni już, oni już są ze świata. No, różnie by to mogło być odebrane, nie? No, ale w każdym razie słuchajcie, bo tutaj tak patrzyłem na te śruby yy, i mamy wierność przymierzu, wezwanie do wierności przymierzu. I ten werset yy, zapowiada się w ten sposób. Wiesz, ja, ja generalnie mogę powiedzieć o jednej rzeczy: że uświadomiłem sobie po tej mojej chorobie, że moje życie skończyłoby się w wieku 400 lat, w szczycie tego, co ja myślałem, że jestem bogiem swojego świata, mhm. w bardzo mizerny sposób. Mhm. Ze stomią wystającą z brzucha, bez rodziny. Z kompletnym, rozumiem, fiaskiem całego życia? Bez majątku, za to z, z dwoma łodziami. Tak? Za to z dwoma, nie, nie byłoby łodzi, bo jakbym pływał na nich ze stomią? Padłoby wszystko. No tak. Wszystko bym jak chłop. Ale nie wiesz co? Miałbyś dwie łodzie, ale nie mógłbyś z nich korzystać, i byłbyś jak ten facet, którego opisuje Salomon, nie? Jeszcze gorzej. Co to to tak. jest za pożytek z tego, że on sobie wszystkiego odmawia, buduje majątek, a nie może z niego skorzystać, nie? Wiesz, ja, ja przeczytałem o ślubie nazarejskim, nie? Aha. Ja nie wiem, czy to jeszcze, jeszcze nie mieliśmy ślubu nazarejskiego. Będzie za niedługo w Częzeliczku, nie? Aha, o Nazarańczykach. No. I powiedziałem, że brzytwa nie dotknie twojej głowy, w ogóle, rozumiesz, przestaniesz pić jakikolwiek alkohol przez cały ten czas, nie? Mhm. Dla wiesz, dlaczego Paweł w ogóle postach się obciął na łyso? Mhm. To był właśnie koniec ślubu Nazareńskiego, okay. czyli on był już czysty i przed kapłanem obciął się na łyso. a jego czystość wynikała nie z tego, że on skończył jakieś swoje śluby, tylko on się stał Chrystusowy, mhm. rozumiesz, więc jego ideologia, podłoże tego było zupełnie inaczej, teologia, nie? Niesamowite to jest. Niesamowite. Czy, trzymajmy dalej, Czy, czytajmy dalej. Przemów do synów Izraela i powiedz im, jeśli ktoś złoży Panu szczególny ślub, da okup według Twojego oszacowania, czyli Mojżesza, tak? Chyba. No tak, twojego oszacowania. Tak, tak, do tak, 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 tak. A takie będzie Twoje oszacowanie. Za mężczyznę w wieku od 20 do 60 lat będzie wynosiło 50 cyklów srebra według cykla świątynnego. Mhm. Policzymy to zaraz, co? Mhm. A jeśli jest to kobieta, Twoje oszacowanie będzie wynosiło 30 cyklów. A jeśli to będzie. Ktoś w wieku od 5 do 20 lat, wtedy Twoje oszacowanie na osobę płci męskiej będzie wynosiło 20 cyklów za osobę płci żeńskiej, a 10 cyklów. Znaczy, za osobę. Przepraszam. Będzie wynosiło 20 cyklów, a za osobę płci żeńskiej, 10 cyklów. Czemu zawsze kobiety stanie się taniej wychodzą? No, bo patriarchat to kłamstwo, nie? Nie, no, taki żart. <laughs> to jest całkiem dobry. A jeśli to jest dziecko w wieku od 1 miesiąca do 5 lat, wtedy Twoje oszacowanie za chłopca będzie wynosiło 5 cyklu srebra, a za dziewczynkę Twoje oszacowanie będzie wynosiło 3 cykle srebra. A jeśli to jest ktoś w wieku od 60 lat wzwyż, jeśli to jest mężczyzna, wtedy Twoje oszacowanie będzie wynosiło 15 cyklów za kobietę, 10 cyklów za mężczyznę, zauważyłeś? Nie, górkę? na odwrót, na odwrót. Będzie wynosiło 15 cyklów? Jeżeli a... to jest mężczyzna, będzie wynosiło 15, a za kobietę 10. Dobra, ale zauważyłeś górkę, czyli od dziecka mhm. najtaniej. To jest po prostu system podatkowy, nie? System podatkowy, tak. Nie ale... są ulgi dla osób starszych. Tak, albo, albo, albo przydatność, czyli dziecko jest mało przydatne i osoba starsza jest mało przydatna na sam końcu życia. No dlaczego? Proszę? Dlaczego uważasz, że to chodzi o przydatność? No, no przy wyrobnictwie fizycznym. No dobra, ale tutaj nie jest o wyrobnictwie fizycznym, tylko jest o składaniu ślubów. Jakby ci, którzy są bezbronni, i ci, którzy już są na starość mniej sprawni, mają w życiu łatwiej, bo, bo nie mogą tyle zarobić. Ktoś prawdopodobnie bardzo będzie dobrze. im się musiał dorzucić. Bardzo nie? Dobrze. No. dobrze. Czyli ktoś za nich będzie musiał założyć. Bardzo albo bardzo założyć, dobrze. albo ich dopomóż, nie finansowo. Więc jakby to, że, że ktoś jest albo, albo młody i nieporadny, albo jest już starszy i niedołężny. A ktoś za niego z, z tego powodu ma łatwiej. Dobra, nie? świetnie, że to powiedziałaś. Lecz jeśli jest tak ubogi, patrz, o, widzisz, mamy... Od razu no. że nie może zapłacić Twego oszacowania, wtedy to widzisz, jakie to jest? W zasadzie to nie jest jego oszacowanie, bo Bóg mu mówi, jakie ma być jego oszacowanie, mhm. Czyli to jest Boże oszacowanie, a on mhm. tylko mówi jako pośrednik. Mhm. Twojego oszacowania wtedy postawią go przed kapłanem i kapłan go oszacuje. Mhm. Według możności tego, który ślubował, oszacuje go kapłan. Czy ty sobie wyobrażasz, żeby był w Polsce system podatkowy, Słuchaj, że czeka, ktoś... Czy... O. Dobra, chłopaki, to brzmi jak wyzwanie, dobra? Jak zmaszczę to sorry, dobra? A czemu? Nie mamy? Oj! Słabo Ale było blisko. Weszło? Chłopaki, wasze brawa to dla mnie jest wszyscy zaś zasz... Ja mam wam, yy, ukłon z poprawki wyszło. A, chłopie, że... było dobrze, Bo bardzo dobrze. Ręki nie użyłeś. Dobra. No. Czyli tak, mówimy o szacowaniu kapłana, czyli kapłan go może uszacować w ogóle na zero? Tak, może. Jeżeli stwierdzi, że to jest zasadne, że on nie ma z czego, a jest w potrzebie, to może, nie? Wyobraź sobie, żeby w Polsce był taki system podatkowy, że przychodzi urzędnik, nie? I faktycznie sprawdza, nie ma czego. Ale tak jest chyba, I... nie? Czy nie? Nie kojarzę, by tak było, nie? No ale to musimy się uczyć od Pana Boga, a nie od y, ludzkich systemów. Dokładnie. Które są zboczone teraz coraz, coraz bardziej. Mhm. E, jeśli to, co będzie Panu składał w ofierze, jest ze zwierząt, to wszystko z tego, które będzie oddaje Panu. Będzie oddane będzie... Panu. No. Dobra. Wiesz, że w ogóle to było... Dobra, skończę tylko. Mhm. Nie zamieni go, ani nie zastąpi go czym innym. Ani lepszego gorszym, ani gorszego lepszym. Jeśli jednak... Nawet zastąpi zwierzę innym zwierzęciem, to ono i to, czym zostało zastąpione, będzie święte. Wiesz w ogóle, że ten system, o którym teraz tutaj czytamy, spowodował największą korupcję w świątyni Salomonowej. Mhm. I jak Pan Jezus przyszedł tam i zobaczył, że oni tam sprzedają, rozumiesz, handlują tymi kozłami, to było pokłosie tego, że ci kapłani byli skorumpowani, bo oni mhm. mogli szacować ludzi i od nich zależało, rozumiesz, czy ktoś, więc jak ktoś miał lepsze momenty, to dawał im więcej żeby się im przypodobać. To mhm. stworzyło korupcję niesamowitą, bo Pan daje czyste prawo, a człowiek swoim, rozumiesz, brudnym podejściem to korumpuje. Dlatego Pan Jezus wziął bicz, ukręcił i rozpędził wszystkich w drobny mak. Powywracał stoły. Zobacz, dlaczego oni handlowali na wzgórzu kapłannym, yy, świątynym? Mhm. Dokładnie dlatego. No. Oni tam handlowali po prostu różnymi... Dokładnie masz ten zapis, tak, że możesz go zamienić na coś, co będzie tak czy inaczej święte. Mhm. I pan Jezus powiedział, że ani kamień na kamieniu tu nie zostanie, tak? A mhm. do Samarytanki powiedział, że przyjdzie czas, a nawet już jest, kiedy ludzie będą czcić Boga nie na tej górze, nie na tamtej. Tylko mhm. w sercu. Nie? Piękne, nie? Piękne, nie? A jeśli to będzie nieczyste zwierzę, którego nie składa się panów ofierze, wtedy stawi to zwierzę przed kapłanem. I kapłan je oszacuje według tego, czy jest dobre, czy marne. Ja, tak y, jak ty, kapłanie, je oszacujesz, tak będzie. Mhm. Czemu, jak mówi, je, jak ty, kapłanie, je oszacujesz, tak będzie. Ty zauważysz, jakie to jest tłumaczenie, dylemat tłumaczenia? Mm -hmm. no bo on mówi tutaj, Bóg mówi do Mojżesza, on mówi do kapłana, a nagle mamy 12 werset i rozumiesz, błąd językowy. Nie, nie do końca, nie, wcale nie. Po pierwsze... Jakby... On, on wkłada te słowa w jego usta. Wiesz co, po pierwsze można uznać, że w tej sytuacji Mojżesz był kapłanem, jakiego mieli przed tym ustanowieniem tego prawa, to jest jedno, a druga sprawa... Ale kapłanem nie był Mojżesz. Bo kapłanem był, arcykapłanem był Aaron, a mm -hmm. kapłanami byli spokojnie Lewitów. Aha! Mojżesz był w Lewitów. Bardzo cię przepraszam, bo był bratem Arona. No i widzisz. No i widzisz. No i co? Czyli zamykamy, że? Mm -hmm. Ten temat. A jeśli zechce je wykupić, to da jedną piątą do twego oszacowania. Mm -hmm. No korupcja. Mm -hmm. A czemu ma w ogóle wykupić? Nie mam pojęcia. Rozmyślam się, jednak, jednak nie chcę go rozwierować. Mm -hmm. <laughs> to To muszę dopłacić jedną piątą. Ciekawe, nie? Mhm. Jeśli ktoś poświęci swój dom, żeby był święty dla pana. Mhm. Słuchaj. Wiesz no, co no. z legionów? Poświęci swój dom, żeby był święty dla pana. Hmm. Wtedy kapłan oszacuje go według tego, czy jest dobry czy marny. A jakiego mamy kapłana? Kto jest naszym kapłanem? Pan Jezus, teraz, ale no, nie możesz go bezpośrednio zapytać, Ci nie wyślę listu poleconego, nie? No może mi w sercu to powiedzieć, przez Ducha tego. Okej. Okay. Wiesz co, chodzi? Tak. O, bo, ale to już, bo, nie się... to już nie jest biurokracja, To nie, nie jest biurokracja. Słuchaj, jak kapłan go oszacuje, tak zostanie. A jeśli ten, który poświęcił, zechce wykupić swój dom, to doda jedną piątą wartości tego oszacowania i dom będzie jego. Mhm. Co znaczy poświęcić swój dom? Nie mam pojęcia, to jest jakbyś składał w ofierze <gryny> instytucji świątyni swoją nieruchomość. Nie? No nie, no tak, no słuchaj, jest regionów, nie? I no. mówię, dobra, robię z tego dom Boży. Mhm. Oddaję to Panie. Panie Jezu, oddaję to y, tobie. Po, po co ja to mam wykupować? A, czyli jakby mi się odwidziało? I mm -hmm. przestałbym tam gościć ludzi, rozmawiać tam o Bogu i o Biblii, przy okazji robić rzeczy, mm -hmm. to musiałbym to wykupić jedną piątą. Mm -hmm. Czyli musiałbym, tak. musiałbym to przekazać na spółkę, praktycznie mówię, jak wiesz, po wojtkowemu. Mm -hmm. I część z tego przekazania w jakiś sposób spieniężyć i rozdać to gdzieś na jakiś kościół inny. Na przykład. Na przykład. No. Ło, ci da się. No w sumie Da, da się, da się w praktyce stosować prawo Lewito, lewi, lewi, lewitów. Mając Ty, Ale nie, nie musisz. Wiedry. No nie, ale nie no, musimy, muszę. że nie było. Nie, no, nie muszę, no, ale A. rozumiesz. Są tacy, co mówią, że muszę. Mhm. Nawet teraz żyją, wiesz, ci, co pana Józefa nie uznają. Mhm. Albo uznają za nieboga. Jeśli ktoś poświęci panu część pola swojej posiadłości, wtedy twoje oszacowanie będzie według ilości wysianego ziarna. Homer jęczmienia odpowiada 50 cyklom srebra. Jeśli mhm. poświęcił swoje pole do roku jubiluszowego, wiem już, co to jest. Mhm. To zostanie według twojego oszacowania, ale jeśli poświęcił swoje pole po roku jubileuszowym, wtedy kapłan obliczy mu pieniądze według lat, które zostają mu do roku jubileuszowego i zostanie to odjęte od twojego oszacowania. Czyli w pierwszym roku po jubileuszem zostaje ile? 49? 7? Hmm. 49, 48 lat. Nie, 49. No tak, ale odejmuje rok i zostaje. Aha. Zostaną do roku i dobra. A jeśli ten, który poświęcił pole, zechce je wykupić, to doda jedną piątą wartości Twojego szacowania i pole będzie jego. Mhm. Ale jeśli nie wykupi pola, lecz będzie ono sprzedane komuś innemu, nie może być już wykupione. I to pole, gdy stanie się wolne w roku jubileuszowym, tak czy inaczej, mhm. będzie święte dla Pana, jako pole poświęcone zostanie i stanie się posiadłością kapłana, no kolejna rzecz, która może korumpować, wiedzi? Oni tam pilnowali te wszystkie księgi, niesamowite to było. Mhm. Ciekawe, czy pan Bóg zdając im to wiedział, że tak się stanie. Na pewno wiedział, on wszystko wie. Mhm. A jeśli ktoś poświęca panu kupione pole, które nie należy do pól jego posiadłości, Wówczas kapłan obliczy mu wysokość szacowania aż do roku jubileuszowego i on tego samego dnia odda sumę twojego szacowania jako rzecz świętą panu. Mhm. A w roku jubileuszowym pole wróci do tego, do którego zostało, od którego? Od którego zostało kupione, do którego posiadłości tej ziemi należy. Ty wiesz, że on, mówiąc to kapłanom, mhm. oni jeszcze tego nie czuli w praktyce? Mhm. Bo to się tyczyło przejścia przez Jordan, zburzenia Jerycha i wejścia do ziemi Kanaan no, no. i zdobycia. To było w teorii, jak będzie wyglądać to będzie Konstytucja. W teorii, jak będzie, wyglądać. Jak będzie no. wyglądała Konstytucja, dokładnie zarządzania majątkiem przez skarb kapłański. Tak, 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 tak. tak. Aha, i ale ciekawe, czy wiesz, czy, czy, czy tutaj w zamyśle już jest świątynia? No bo oni wiedzieli, że wejdą z przybytkiem z namiotem i będą musieli wybudować świątynię. Mhm. Całkiem możliwe, skoro Dawid już o tym wiedział. No. no. A każde Twoje oszacowanie będzie według cykla świątynnego. Jeden cykl będzie wynosił 20 ger. Z tyłu mamy to zobaczymy. Jednak, chyba nawet nie tutaj mam wytłumaczenia. W tysiącletce mam wytłumaczenia. Jednak pierworodnego ze zwierząt, które jako pierworodne należą do Pana, nikt nie poświęci. Czy to wołu, czy owcy, należy to do Pana. A jeśli będzie ze zwierząt nieczystych, to wykupi je według Twojego oszacowania i odda doda. Do tego jedną piątą. A jeśli nie zostanie wykupione, niech zostanie sprzedane według twego oszacowania. Nieczyste, czyli co? Pies? Bo nie świnia. Nieśmy zwierzęta nieczyste. Orzeł, tak? Mhm. Myszołów. He, orzeł. Orzeł. Wczoraj był orzeł. Ale wiesz co, nie. Ojej, jakby zauważyłeś, że Polska ma w herbie nieczyste zwierzę. Jak nie tylko Polska, nie? No? Jakby większość krajów świata zauważyła. Ale co ma mieć byka? To wiesz, jakby to wyglądało? A to, przepraszam bardzo, Mołdawia ma byka, nie? Znaczy nie, miała byka. To jest bardziej skomplikowany temat, nie? No właśnie. Ale czemu właściwie orzeł? A czemu nie na przykład nie lew? Lew Judy. A lew jest niekoszerny, a Juda ma go u siebie, rozumiesz, w herbie praktycznie. Lew jest niekoszerny. Też jest nieczysty. No bo jest nie do jedzenia, nie? Ale nikt go w ogóle nie, nie, nie trzyma w domu. A chciałbyś trzymać nie. lwa w domu? No bo ja bym nie chciał. Ale wiesz, że jest taki gość, kto tygrysa trzymał i miał wytatowaną twarz? Mike Tyson się nazywał? No to zwa... Nazywa się dalej? Ale miał. O, tak, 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 ale wiesz co, tak się zastanawiam, nie byłby Pan Jezus nazwany e, lwem, ljudy, gdyby sam lew w sobie był zły albo nieczysty, nie? Dokładnie, jest barankiem, ale wróci jako lew, Judy. A może nawet więcej, on, on jest nietykalski, nie? nie, tykalski, nie? No nie. nie można go ujarzmić, nie można go trzymać, nie można go zjeść, no tak, nie? Tak jego się tylko podziwia z daleka i ewentualnie się przed nim drży, albo, też, się, albo ale, się docenia ale, jego majestat. Czeka, nie? Się na, czeka się na niego. Aha. Natomiast każda rzecz poświęcona Panu, którą to poświęca Panu ze wszystkiego co ma, czy to z ludzi, czy zwierząt, czy z pola Twojej posiadłości, nie będzie sprzedana ani wykupiona, bo wszelka rzecz poświęcona jest najświętsza dla Pana. Mhm. To, co poświęcone, które będzie poświęcone przez człowieka, nie będzie odkupione, ale poniesie śmierć. Wszelka dziesięcina ziemi, czy to z nasienia ziemi, czy z owocu drzewa, należy do Pana. Jest ona poświęcona Panu. Mhm. Ale jeśli ktoś zechce wykupić część Twoich dziesięcin, mhm. to da do nich jedną piątą. Także... Wszelka dziesięcina z bydła, strzody, ze wszystkiego, co przychodzi pod laską pasterską, każde dziesiąte będzie poświęcone Panu. Nikt nie przyjdzie, nikt nie będzie przebierał między dobrym a marnym, ani nie będzie go zamieniać. A jeśli je nawet zamieni, to ono i to, na co zostanie zamienione, będzie święte. Mhm. Nie można tego wykupić. To są przykazania, które Pan rozkazał Mojżeszowi dla synów Izraela. Na górze w Synaj. 10, 10 minutowe podsumowanie zrobimy potem z lotu taka. Aha, a teraz idziemy zaraz do pana burmistrza chyba, nie? Tak. Jak czekamy na jego telefon, słuchajcie, tutaj na zakończenie tylko powiem, albo na początek, jak to potniemy zobaczymy. Joe West. Tak jest, ostatni wojny. Joe West. Ostatni Joe W ogóle jeżeli masz planach ktoś tutaj zostawić, to możesz ogłosić, gdzie tego szukać, nie. Aha, właśnie słuchajcie, to do, bardzo do, dobry punkt. Tutaj jest też Sony. Tutaj jest boisko, tutaj jest park, tam jest piękne miejsce, gdzie można zagrać z tenisa. Tutaj, w tym miejscu, dzisiaj nie będzie raczej padało, zostawimy dwie biblie i kilka ulotek z Ewangelią Jana i Listu do Rzymian z Fundacji Wrota Nadziei. Właśnie fundacji, która nie tylko przygotowała do druku ten materiał, tłumacząc z Biblii Gdańskiej na nasz obecny język i to w całkiem dobry sposób, nie? Mhm. Tak. Biblia, ale też wzięliśmy od nich te fajne materiały ewangelizacyjne. I słuchajcie, pamiętacie wyjazd do Joe'a Westa z całą rodziną? Joe czeka na zaproszenie do prudnika, już szykujemy termin. Także osoba, która w polskiej biblistyce zapisała się w sposób niezwykły. Z złotymi głoskami. złotymi głoskami. Tak. Człowieka, który w ogóle ma taką historię swojego świadectwa nawrócenia i historii swojego przybycia do Polski i tego, co zrobił, i, że, że naprawdę będzie to wielkie wydarzenie. Mm. Taką oto Biblię, słuchajcie, przygotował dla naszego pana burmistrza Grzegorza Zawiślaka. Też ciekawe nazwisko, nie? Aha. Zawiślak? Zawiślak. Tylko pytanie po której stronie, nie? Z której, z której strony? Zapytamy go możecie. Okay. Z dedykacją od Debbie i Joe West. Zawsze się Joe podpisuje razem z Debbie. Dlaczego? Bo są jednym. Bo są jednym. No. Szanownego pana Grzegorza Zawiślaka w dniu 06-05-2004 z okazji, uwaga, wspólnego miłowania lektury wartościowej. Mm. Otworzysz Rzymian 10, 9 do 13? Już patrzę. A wiesz co z tamtą? Tam będzie łatwiej. Zobacz, weź łatwiej. Ale ja już mam tu. Aha, to bo tam też w jest. 10? Od 9 do 13. 9 do 13 mówisz. A jeśli ustami wyznasz pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg skreślił go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Mówi bowiem Pismo: każdy, kto w niego wierzy, nie będzie zawstydzony, gdyż nie ma różnicy między Żydem a Grekiem, bo ten sam Pan wszystkich jest bogaty względem wszystkich, którzy go wzywają. Każdy bowiem, kto wezwie imienia pana, będzie zbawiony. Amen. Wzywajcie imienia pana. Moim świadectwem, ja to czytałem y, u mojego teścia, jak był na łożu śmierci. Powiedziałem mu, że ty jesteś moim świadectwem zmartwychwstania, bo ciebie zobaczę, jak za życia przyjdzie Pan. Bo nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli w Chrystusie. Piękne, nie? Dzięki mhm. ci Panie, że dałeś mi zasno, y, pomóc zasnąć mojemu teściowi w, w Tobie. Hmm. Pięknie. Pięknie. Dziękujemy za oglądanie. Było bu, bu, fajnie. Dzięki w ogóle ja O, wiesz, dzisiaj, jest czwartek w Prudniku, nie? <grymne> 26 minut. Fajny, fajny jestem. Bardzo no. no.